Witajcie, ja jestem Magrat i zapraszam Was na kolejny odcinek serii LEGO Harry Potter. Ogrywamy nadal e, piątą część, czyli więźnia, e, nie więźnia Azkabanu, <laughs> Zakon Feniksa oczywiście. I e, jesteśmy na świeżo po poznaniu e, myśli Snape'a, podczas gdy to Harry, a nie Snape włamali się do... E, podczas gdy to Harry włamał się do umysłu Snape'a, a nie Snape do umysłu Harry'ego. I co? Teraz chyba czas odwiedzić wielką salę. Będziemy mieć egzaminy. No już, już idziemy, profesor Umbridge. A tak, idziemy na egzaminy. A wy macie być cichutko, chłopcy. <laughs> No cóż. Czyli teraz bliźniacy będą rozpętywać swój mały Armagedon, tak? No dobrze. Czyli gramy Fredem i George'em. Aha, e, nie, wróćmy. Czyli mamy magiczne dowcipy Weasleyów i będziemy, aha, będziemy mogli puścić pierwsze fajerwerki. Dobra. Tutaj co zbudujemy? A czy my mamy możliwość używania... Hmm, chyba, chyba nie. Chyba nie możemy tutaj jeszcze tego używać. Ale okej, tu mamy możliwość. Jeszcze raz. Okej, czyli udało nam się zebrać wszystkie elementy. W wodzie też? Też, a jakże. Teraz co? Tutaj coś mamy. Mm, Wingardium Leviosa. Nie? Bo tutaj chyba nie będzie działało, prawda? Nie, tutaj to nam nie działa. Więc musimy się posłużyć tym, co mamy. Okej, mamy pierwszy składnik eliksiru, bo gdzieś tutaj będziemy pewnie musieli złożyć eliksir. O, jest kociołek. Dobra, czyli tak, mamy pierwszy składnik.
Okej. No bo musimy tutaj pamiętać bądź co bądź, że no nasi... Y... Aha, tutaj nie możemy na razie. Okej. Tutaj coś odblokowaliśmy, tak? A czemu ty chodzisz cały czas z tym... Z Lumosem? Nie z Lumosem, z Wingardium chodź. Tutaj chyba... Chyba nie możemy, prawda? Aha, dobra. Mm, Sticky Trainer, ale to jeszcze nie mamy tego. Dobra, czyli najpierw musimy zgromadzić sobie wszystkie elementy. Wszystkie elementy musimy sobie na, najpierw zgromadzić i dopiero potem uzyskamy dostęp do kolejnego e, wiaderka, znaczy wiaderka, <laughs> Boże, do kolejnego boksu z magicznymi dowcipami Weasleyów. Więc mamy już tutaj i potrzebujemy jeszcze rękę. Tutaj nie. No dobra, to poskaczmy na trampolinie. A tutaj nic wielkiego. Tam na górze coś mamy? Tak. Okej. Czyli mamy symbol Slytherinu. Oczywiście do Slytherinu. A, nie ma tu zbyt dużo monetek. Jeszcze musimy zdobyć dwa symbole. Gryffindoru i e, Ravenclaw. Czy tutaj już wszystko? Um, zmieńmy sobie może na Wingardium Leviosa. Aha, tutaj no to jest standardowo. Tutaj tą lampę już chyba zaświeciliśmy, już ją zapalaliśmy. Tutaj wydaje mi się, że już nic nie mieliśmy. A, jeszcze, <laughs> jeszcze jedna rzeźba, ale nic, co jest nam potrzebne do składników eliksiru. No dobra. Na pewno? Nie. Tu wielki młot też nam się nie przydał. Hmm. A tu jesteś. No dobra. Czyli nie zauważyłam jej po prostu. Oj. Dobra, i pijemy.
No, super siła. A my kim gramy? George'em. No to super siła, George. I otwieramy. Okej. Czyli mamy kolejną skrzynię z magicznymi dowcipami Weasleyów. O, i mamy budki. <laughs> I możemy sobie chodzić. Ciekawe, jak długo możemy ich używać. Tu mamy Gryffindor. Tu też mamy Gryffindor. Okej. I tutaj mamy co? Aha, tutaj mamy schodki, tak? Do opuszczenia. Jasne. <laughs> Jeszcze jak elegancko wykończone, żebyśmy przypadkiem nie stanęli na... <laughs> Żebyśmy nie stanęli na Lego gołą stopą. Okej, czyli mamy kolejne fajerwerki. <laughs> Dobra, czyli tak, jeszcze możemy sobie tutaj na szybko przejść. Możemy też zeskoczyć i przy okazji sobie zbierzemy jeszcze tam to, co mieliśmy. Tutaj możemy? Nie. Ale tutaj możemy. Okej, czyli odblokowaliśmy Charlie'ego Weasleya. Miło, bo w filmie nigdy go nie widzieliśmy, więc chociaż zobaczymy go w grze. Co prawda w postaci medali- medalionu, bo medalionu, ale, ale nadal. Tu co mamy? No, odbudujmy. Tutaj nadal. Tutaj musimy czarną magię, ale my czarnej magii na razie nie znamy. Okej. Okay. Aha, tu możemy sobie wyciągnąć. I okej. Mhm. Dobra. Złoty klocek. Mam nadzieję, że nie zgubili, nie zgubiliśmy butów. Dobra. Już się bałam. Teraz tu kolejne pudło z dowcipami. Aha. Pudło z mniejszym pudłem. Tylko jeszcze na chwilę weźmiemy Lumos. <laughs> Weźmy jeszcze na chwilę Lumos i otwórzmy, nie tutaj, tutaj. No właśnie. I bierzemy. Oj. Oj, chłopaki, chłopaki. Mamy kolejny element. Możemy sobie zanieść i dołożyć tutaj. Ok. I jeszcze brakuje nam jednego. Czy jeden gdzieś opuściliśmy, tak? Tam na górze nie widziałam. Może tutaj gdzieś się schował. Pozbierajmy tu wszystko. Może tutaj gdzieś rozwalmy wszystko, ale nie, wydaje się, że nie. Tu nie ma nic, co moglibyśmy... Nie, aha, będzie tutaj ten ostatni element. No ale to w tym momencie raczej, raczej nie mamy, prawda? Bo ty też nie masz nic, co moglibyśmy, co moglibyśmy użyć. No nie. Więc wracamy do Wingardium Leviosa. Tutaj. A jeszcze otworzymy sobie proporzec, jak już tutaj <laughs> jesteśmy. I możemy trochę pozbierać tych elementów. No. Okej. Czyli tutaj mamy i możemy iść dalej. O nie, straciliśmy buty. O, to już, to już są elementy, które znamy z poprzedniej części, czyli lampy. Tutaj niestety znowu kolejna rzecz, której nie otworzymy, czyli szafki. Będzie nam tu brakować mocno Hermiony. No. Okej, otwieramy tajne przejście, tak? Tylko musimy sobie drugie przejście. Musimy sobie znaleźć e, przełącznik do drugiej części. W ogóle tutaj często potrzebna jest Hermiona, więc jeśli Harry jest tą główną postacią, to postacią mm, drugą, która najczęściej mu towarzyszy, jest właśnie Hermiona, albo która powinna mu towarzyszyć na e, eksploracji zamku, takiego po godzinach eksploracji, bo tutaj jest bardzo dużo obiektów, które może uruchomić tylko i wyłącznie Hermiona. Właśnie niekoniecznie Ron, bo Ron nie ma za bardzo elementów, które byłyby nam potrzebne, a jednocześnie tutaj coś?
A, tutaj w to miejsce. A jednocześnie tutaj Hermiona, no tak naprawdę w większości interakcji jest potrzebna. Okej, pozbyliśmy się pająka. Tam na górze nic już nie mamy. Też nic nie mamy. Okej, tutaj co zmontujemy? Hmm. Nic, co by nam się przydało. A tutaj co my właściwie zrobiliśmy? Co to jest? A, kolejne elementy. Nie, nie, tutaj, tu. Znowu. Okej. Bo tutaj potrzebujemy coś, co pozwoli nam zbudować lampę. Okej, czyli teraz w końcu będziemy... Nie tu, tutaj. Będziemy mogli zbudować i podniesiemy sobie. Okej. To co? Z drugiej strony otwarte? Otwarte. Wchodzimy. I tutaj co mamy? Aha, mamy kolejny element naszej super petardy, tak? I brakuje nam jeszcze jednego elementu. Hmm. Tutaj coś? Tutaj co zbudujemy? Aha, to po prostu. Czyli tutaj raczej nic. No, bo tutaj też nic. Okej, tutaj zebrane. I ta niższa skrzynia jeszcze.
Muszę sobie mocno nakierowywać. Tutaj nie chcę się tak łatwo celować, jak jesteśmy troszeczkę nie w polu celowniczym. Ale okej, mamy już ten element środkowy, ostatni. I mamy naszą ogromną petardę. A, i odblokowaliśmy sobie skrzynię e, z magicznymi dowcipami Weasleyów. Okej. Okay. <laughs> Czyli co, zaczynamy operację Chaos, tak? W sumie chłopaki umieją i tak wszystko, co umieć powinni. Więc czy Hogwart mógłby im dać więcej? Jest to dyskusyjne. Okej. Okay. O nie, no i wszyscy radośnie wybiegli z egzaminu. Oczywiście, tylko biedna Hermiona. O nie. Dobra. Um, to co? To jeszcze zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Do jakiego elementu. Ale wydaje mi się, że teraz będziemy chyba... Um, będziemy mieć chyba drogę już do ministerstwa. Chociaż może jeszcze Harry pójdzie do swojego dormitorium na chwilkę. O, tu jeszcze mamy magiczne dowcipy Weasleyów. I co tu mamy? Aha. Aha, o, on Weasley, czyli tylko Weasley może korzystać z magicznych dowcipów Weasleyów. No, no, no. Czyli jednak e, Ron też będzie nam potrzebny w pewnych <laughs> miejscach. Okej. Okej, czyli będziemy mogli... O nie, Ron. Skacz, Ron. Hyc. No, dawaj. No nie, no. Czemu bracia po prostu nie, nie stworzyli zwyczajnej drabiny, co? Tylko jakieś tutaj skakajki po złotych liściach, co? Ron? Musisz z braćmi chyba pogadać.
No ale nie zmienia to faktu, że tylko tobie wolno korzystać ze skrzynek. No i, i Ginny, tak, bo zostało jeszcze dwóch Weasleyów. <laughs> Zostało jeszcze dwóch Weasleyów tylko w Hogwarcie, przynajmniej na tę chwilę. A, tu wody na razie nadal nie mamy. Czyli co? Spotkamy się z kim? A, mamy profesora Flitwicka, który razem z nami podziwia, jak e, bliźniaki porzucają szkołę. A biedna, oj bardzo biedna profesor Dolores. Ech. O właśnie. I mamy teraz ostateczną wizję Harry'ego, który widzi, że dzieje się coś naprawdę niedobrego. I co? Czyli bardzo szybko.
What? Aha. Oh. Oh.
Hmm. Tutaj musimy coś znaleźć, tak? Okej. Jesteśmy w gabinecie profesor Umbridge. W gabinecie tak różowym, że aż przykro. I gabinecie, który hańbi wszystkich poprzednich właścicieli tego gabinetu. Jest to postać, moim zdaniem, jedna z najbardziej, najlepiej zarysowanych antagonistów w serii Harry'ego Pottera. No jest to postać, którą myślę, że większość z nas w jakimś stopniu, większość z nas, większość z tych, którzy czytali książki oczywiście, bo w filmie to nie jest aż tak dobrze przedstawione, ale większość z nas, którzy czytali książki, będzie po prostu, no niekoniecznie przepadać za Dolores. Okej, czyli dostaliśmy jakiś talerzyk, którego nam brakowało tutaj, tak?
I tutaj kolejne. I jeszcze jedno. Mhm. I tutaj kot mógł się przenieść, tak? Brakuje nam jeszcze jednego talerzyka. A o ile na przykład Snape'a dało się lubić, bo dało się lubić Snape'a, e, bardzo da się lubić Malfoya, ze względu na to, jak, e, jak jego historia została tu zarysowana. Tak na przykład Dolores bardzo ciężko jest polubić. I tutaj nie wiem, czy ktokolwiek z czystym sumieniem mógłby powiedzieć tak, że... E, aha, potrzebujemy być postacią z kluczem, żeby odblokować niektóre elementy, tak? No, ale wracając, to myślę, że właśnie postać Dolores, mało będzie osób, które z czystym sumieniem powiedzą, że tak, lubię, lubię Dolores Umbridge. Aha, i tam kotek już powinien móc przejść, tak? Okej. Więc weźmy i użyjmy proszku. Aha, że mamy, że to był nakaz profesora Dumbledora, tak? No dobra. Hermiona włączyła szybkie myślenie i teraz idziemy po raz kolejny w odwiedziny do zakazanego lasu. A tym razem, tym razem będzie to wyprawa, która, której będzie nam towarzyszyć Dolores Umbridge. Ale myślę, że jest to dobry moment, żebyśmy zakończyli w tym momencie naszą rozgrywkę i zakończyli nasz odcinek na dzisiaj. Dalsze losy Harry'ego i znajomych poznamy w kolejnym już odcinku. Tymczasem ja bardzo dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć!